Jedziemy windami w bloku przy ulicy Powstańców Wielkopolskich 7 w Łodzi. I mamy tutaj dwa ZUDy po modernizacji, w tym jednego odważnikowego. Ten ZUD jest zmodernizowany przez Zremba, a ten drugi jest po bardzo mocnej modernizacji, wyobraźcie sobie. Bardzo się cieszę, że ten odważnik jeszcze się zachował. Ten tu, którym teraz jeżdżę. Bardzo się cieszę. Jest fajny, pomimo modernizacji przez Zremba bardzo ładnie jeździ. I jest odważnikowy. Patrzcie, jakie ma oświetlenie. Ale powiem wam, ta winda bardzo ładnie jeździ. Czekajcie, tam ktoś jest. Tam ktoś jest. Dobra, idziemy do drugiej windy. Zaraz wam pokażę. O, a tutaj mamy ZUDa zmodernizowanego przez Dźwig Serwis Łódź, no. Ale on chyba niestety uległ awarii, moi drodzy. Nie. Niestety, moi drodzy, ten ZUD uległ awarii. Coś stoi, nie chce przyjechać. O, czekajcie, zdawało mi się.
A nie, czekajcie, jedzie. O, przyjechał. A już myślałem, że się zepsuł, ale nie. Dobra, no to wsiadamy. A ten, wyobraźcie sobie, jest bardzo, po bardzo, ale to bardzo mocnej modernizacji. Przez Dźwig Serwis Łódź. Wyobraźcie sobie. Klimat niestety zabrali. Ale tamten ZUD odważnikowy jest, ten zmodernizowany przez Zremba jest klimatyczny, naprawdę. Ale bardzo się cieszę, że chociaż ten odważnik się jeszcze zachował. Ten, którym przed chwilą jechałem. No niestety, no w tej windzie niestety zabrali klimat, no szkoda. Ale mówi się trudno, no. Nie wiem, bo winda coś nie chciała przyjechać, ale już przyjechała. Jednak nie jest zepsuta, przepraszam to, co mówiłem wcześniej. Jednak działa. A już myślałem, że uległ awarii. A w tym filmie były dwie windy ZUD po modernizacji. W tym jeden odważnikowy. Jeden przez firmę Zremb, drugi po bardzo mocnej modernizacji przez Dźwig Serwis Łódź. Na Powstańców Wielkopolskich 7. Dzięki za oglądanie.